W Banku Handlowym pracowałem krótko. Pracowałem przez rok w siedemdziesiątym trzecim roku po zrobieniu doktoratu. W owym czasie Polska jeszcze nie była specjalnie zadłużona, miała bardzo niewielkie długi. I e, zachodni kredytodawcy odkryli Polskę jako potencjalnego, potencjalnego dłużnika. W związku z tym w owym czasie mówiono w Banku Handlowym o lawinie kredytowej, że rozsupał się worek z kredytami i że jest dowolna kwota kredytów, jaką można zaciągnąć w różnej postaci.
Narodowy Bank Polski w kwartalnych, tajnych raportach dostarczanych w zaledwie kilku egzemplarzach najwyższym przedstawicielom najwyższych władz w państwie, partyjnych i rządowych, nie pamiętam ile to było, ale chyba osiem egzemplarzy tylko, prawda, tak utajnione były wówczas sprawy bilansu płatniczego. Wysyłaliśmy, ja wiem, ośmiostronicowe informacje o tym, jak kształtują się obroty, poważniejsze tego i pisaliśmy o zagrożeniach na końcu. Czyli wiadomość była, tylko że wiecie Państwo, sprawa polega na tym, że jeżeli ktoś otrzymuje od fachowca informację, to może ją traktować, yy, prawda, poważnie, a te informacje były rozsiewane, były oceniane w niektórych kręgach, a między innymi w Komisji Planowania jako informacje panikarskie.
Polska władza w owym czasie jakby dosyć niechętnie myślała o tych kwestiach. To może wyglądać paradoksalnie, wiedza na temat bilansu płatniczego i stanu zadłużenia, ona była bardzo ograniczona, nie publikowano dane, nie publikowano danych na ten temat. W Polsce w owym czasie było zaledwie kilka osób, które naprawdę były dobrze zorientowane, jak przedstawia się sytuacja płatnicza. Paradoksalnie, paradoksalnie jedną z tych osób byłem ja. Ja wprawdzie wtedy, mówię, zajmowałem bardzo niską pozycję w hierarchii, jeszcze mówię przed tym czasie, kiedy pracowałem, bo, bo pracowałem w Ministerstwie Handlu Zagranicznego jako zwykły urzędnik, ale, ale właśnie w tym departamencie walutowo-finansowym. Minister handlu zagranicznego w owym czasie był władzą dewizową i w związku z tym miał dostęp do informacji, a ja w tym, w tym departamencie zajmowałem się tymi sprawami, tak, w imieniu, w imieniu ministra i w związku z tym miałem dostęp do informacji. I potem później także zajmowałem się tymi sprawami, także bardzo mało osób. Próbowano dostarczyć wiedzę głównodowodzącemu, pierwszemu sekretarzowi, ale wydaje się, że nie, nie bardzo miał ochoty absorbować się wiedzę na ten temat i słuchać o zagrożeniach, jakie czekają polską gospodarkę.
A przychodził pan do pracy, czytał te wszystkie bilanse, no i, i, i włosy panu nie stawały.
Człowiek się przyzwyczaja do kłopotliwych sytuacji. <laughs>
Gdzieś tak od siedemdziesiątego szóstego roku to ja już widziałem, że to się rozpędziło jak lokomotywa pędząca. I co się zaczęło? Zaczęło się spłacanie kredytu nowo zaciąganymi kredytami finansowymi. Prawda? Czyli jeden kredyt termin ekspirował, zaciągało się drugi i sprzyjały temu rządy krajów zachodnich, Francji, Niemiec i tak dalej, i tak dalej. Rozwijały te kredyty finansowe, ale znowu na jakichś krótkich terminach, na terminy tam dwuletnie, trzyletnie, od i tak dalej. Prawda? No ale trzeba było, nie nadążał ten eksport.
O tym, że Polska utraci płynność, ja wiedziałem od kilku lat już. Wcześniej zajmowałem się tą sprawą i żeśmy przewidywali, że taka sytuacja nastąpi. Trudno było określić punkt w czasie, w którym akurat ta płynność jakby uciekła, ale to, że to mogło nastąpić, to żeśmy się tego spodziewali. Myśmy z kolegą myśleli, że to nastąpi szybciej, prawdę mówiąc. Myśmy myśleli, że punkt krytyczny nastąpi gdzieś w roku osiemdziesiątym, właściwie na początku roku osiemdziesiątego pomyliliśmy się cały rok.
W pierwszych już miesiącach osiemdziesiątego roku zabrakło nam tchu, żeby z bieżących wpływów regulować w terminie kapitał i odsetki. Wówczas Już przygotowywaliśmy się do rozmów z krajami wierzycielskimi o odłożenie płatności. To był rok osiemdziesiąty i wtedy powiem o czymś, o czym jeszcze chyba nikt nie mówił. Wtedy nadeszła przesyłka do Banku Handlowego w wysokości, oj, żeby się nie pomylić dokładnie, proszę panów, czterysta sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Jak nic, jak od świętego Mikołaja. Prawda. No i tą, tą kwotę ówczesny minister finansów, a był nim Marian Krzak, prawda, przeznaczył na spłatę, częściową przynajmniej spłatę odsetek, żeby dług nie przyrastał. Ale oczywiście całego nie pokrył. To nam umożliwiło rozpoczęcie rozmów z krajami wierzycielskimi. Przyszedł rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy i w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym podpisaliśmy pierwsze takie porozumienie, właściwie doprowadziliśmy do podpisania, no, przygotowaliśmy pierwsze takie porozumienie już akceptowane wstępnie przez, yy, w zakresie kredytów gwarantowanych przez kraje wierzycielskie. Te czterysta sześćdziesiąt pięć milionów dolarów to właściwie była taka bezpłatna pomoc, żebyśmy mogli przeżyć.
Związku Radzieckiego.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Czyli w osiemdziesiątym pierwszym, jak pan jest w Ministerstwie Finansów, to, to, to pan widzi, że to nie ma pieniędzy na spłatę to, to czegokolwiek, prawda?
Proszę pana, już to się zaczynało w roku osiemdziesiątym, ale była nadzieja na jakieś refinansowanie. Była nadzieja również jeszcze w roku osiemdziesiątym yy, nie było załamania eksportu. osiemdziesiąty pierwszy, proszę pana, no już panowie chyba pamiętacie, że osiemdziesiąty pierwszy rok, co się działo w kraju, prawda? To praktycznie biorąc, produkcja na łeb, na szyję spadała, a przede wszystkim zrywano kontrakty eksportowe.
No nie. Należność mnie interesuje, to interesuje praworządność. Nie patrzymy, kto gdzie jest.
We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku byłem zastępcą przewodniczącego Komisji Planowania przy Radzie Ministrów, odpowiadającego za, wtedy były jeszcze dwa sektory tej działalności, R W P G i handel zagraniczny, wzajemnie współpraca gospodarcza generalnie i ze wschodem, i z zachodem.
I pan odpowiadał za R W P G.
Ja odpowiadałem za całość.
I z tej racji pojechał pan wtedy do Moskwy.
Jak przyszliśmy do Komisji Planowania, zasiedliśmy za stołem. Normalna technika, którą ja praktykowałem, była taka, że część osób siedzi w pierwszym rzędzie, a dwóch ludzi, dwie osoby, które znają, to jest bardzo ważne, później to wytłumaczę, po rosyjsku i znali, o, o czym się rozmawia, siedzieli z tyłu i ich zadanie polegało notować fakty, liczby i daty. No, przewodniczący <clears throat> strony radzieckiej, taki pan Worow, już dzisiaj nie żyje, który pracował w Polsce czternaście lat zaraz po wojnie, nie bardzo z nami sympatyzował, wita nas, że będziemy rozmawiać, mówi, ale zanim przystąpimy do rozmów w sprawie koordynacji planu na rok osiemdziesiąty drugi, to chciałem was powiadomić o stanowisku Biura Politycznego i Rady Ministrów co do metody współdziałania jeszcze w tym roku, a zwłaszcza w roku osiemdziesiątym drugim. I to, jak zaczął mówić, <clears throat> to w pewnym momencie, ja zawsze rozmawiałem przez tłumacza, ale biernie odbierałem rosyjski swobodnie. Zorientowałem się, że on mówi o jakimś bardzo kłopotliwym problemie, przede wszystkim dla Polski w stosunkach dwustronnych i to wzmogłem, że tak powiem, swoją uwagę. Jednocześnie kolegom z tyłu powiedziałem, proszę wszystko notować. Dlaczego to jest ważne? Bo na, na koniec jego expose ja mu powiedziałem, towarzyszu Worow, Nie to, że ja was nie zrozumiałem sobie. Ja w ogóle tego nie słuchałem, co wy mówicie, bo to, co wyście powiedzieli, to w ogóle nie nadaje się do rozważania na naszym poziomie. To jest problem na szczeblu premierów, a może nawet jeszcze wyżej. I powiedziałem, w tym, z tej sytuacji nie ma co dalej kontynuować rozmów. Jutro wracamy do Warszawy. A to było de facto, ja uważam, ultimatum.
Co pan usłyszał?
No ja usłyszałem w istocie rzeczy y, najistotniejsze dwie rzeczy. Pierwsza, że <clears throat> całe nasze zadłużenie w stosunkach ze Związkiem Radzieckim w rublach transferowych, które było rozłożone w normalnych umowach kredytowych na kilka lat, ma być spłacone na pierwszego stycznia, na trzydziestego pierwszego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku albo pierwszego stycznia osiemdziesiątego drugiego. Z drugiej strony było powiedziane, <clears throat> że jeżeli tego nie spłacimy, to oni zmniejszą dostawy trzydziestu kilku podstawowych towarów od połowy do trzydziestu paru procent rocznie.
Ropy by było o połowę mniej.
Ropy byłoby z trzynastu tam na cztery biliony. Dramat. Jak wyszliśmy z sali po zakończeniu tej rozmowy, w ambasadzie przeprowadziliśmy dyskusję. Po pierwsze tak, a może to jest blef, ale doszliśmy do przekonania, że jeżeli rozmówcy radzieccy powołują się na Biuro Planowania i na Radę Ministrów, to tam nie można, oni nie mogli kpić sobie, że tak powiem, z tych instytucji zupełnie inaczej, jak myśmy mieli podejście, <laughs> że tak powiem. Kiedyś siedzieliśmy tam w ambasadzie, z Gospłanie zadzwonili, że Bajbakow prosi, żebym ja nie, nie wyjeżdżał rano do Warszawy, tylko żebym przyszedł na rozmowę do niego. I on wtedy powiedział mi tak, ja wiem, że właściwie z wami tak nie można rozmawiać, ale proszę przyjąć do wiadomości, że to nie są żadne wymysły Gosplanu, tylko to mamy ścisłe polecenie od Biura Politycznego i od Rady Ministrów i musimy wam to przekazać. I mówi, jedyna rzecz, o którą was proszę, to żebyście poinformowali właściwe władze w Polsce, że to jest rzeczywiście poważna historia. Wtedy był taki śmieszny incydent, bo mój rozmówca, który był przy tej rozmowie, mówi, ale towarzysz Bajbakow Długosz powiedział, że on nic nie słucha i nic nie rozumie. <laughs> A mówi, durak, mówi, oj, to wszystko wieczorem do Warszawy przekazali.
Cóż to oznaczało dla gospodarki?
No to, to oznaczało kompletną yy, załamanie gospodarki, zwłaszcza że szła zima. Szła zima. I <clears throat> stanu, właściwie nasza gospodarka, gdyby zrealizowali tą, to, gdybyśmy dopuścili, tak to raczej do zrealizowania tego ultimatum, to praktycznie prędzej czy później doszlibyśmy do wewnętrznej awantury.
Jest wrzesień osiemdziesiąt jeden i otrzymuje pan depeszę z Moskwy od Długosza, od Stanisława Długosza, że Rosjanie obcinają o połowę dostawy ropy, gazu. Pamięta pan ten, ten moment?
Proszę pana, no pamiętam, no pamiętam, proszę pana. No i co? Co było robić? Trzeba było nadal negocjować i czekać na zmianę sytuacji, bo to była sytuacja, proszę pana, tośmy byli rzuceni na kolana. Prawda? Muszę powiedzieć, musiałaby stanąć wtedy cała chemia po, takich, po takim diktum, bo przecież na Zachodzie byśmy tego nie dostali, bo Zachód by absolutnie nie przyszedł tam z pomocą. Zachód by być może nawet był Zadowolony z tego, że jeden z wielkich, że tak powiem, satelitów znajduje się w sytuacji, w której Związek Radziecki nie może mu pomóc, czy nie chce pomóc, żeby go zmusić do zmiany. Czyli z jednej strony wymagano od nas zmiany, prawda, polityki wewnętrznej i z drugiej strony to było pod naciskiem utrzymania z kolei statusu no, przyjaźni ze Związkiem Radzieckim, prawda.
A Zachód nie mówił, że pomoże, jeżeli Polska będzie niezależna od Związku Radzieckiego?
Nie, Zachód, proszę pana, nic nie mówił, że pomoże. To są złudzenia jakieś. Tam nie było. Sprawa otoczki politycznej to się nie rozgrywało tylko pomiędzy bankierami, to się nie rozgrywało tylko pomiędzy, ja wiem, finansistami.
Później w latach osiemdziesiątych, kiedy Polska próbowała rozkładać zadłużenie. Pan uczestniczył w tych rozmowach?
Tak, ja uczestniczyłem w tych rozmowach. W osiemdziesiątym pierwszym roku Polska straciła w kwietniu płynność i wtedy od razu nawiązano kontakt z klubem paryskim i rozpoczęto rozmowę na temat restrukturyzacji polskiego zadłużenia w stosunku do krajów zachodnich, pola dewizowego.
One, do, one dobrze szły, te rozmowy?
To trudne pytanie, które pan mi zadał, czy dobrze szły. No, to, to są standardowe rzeczy. To może wyglądać tak jak, jak rozmowa no, z bankiem. Przychodzi podmiot, są jakieś kłopoty, no to bank ma pewne procedury, które pozwalają na znalezienie rozwiązania. Podobnie i tutaj w skali gospodarki światowej wykształcił się sposób rozwikływania spraw podmiotów suwerennych, które popadły w trudności płatnicze. Tym sposobem to było skierowanie rozmów na tak zwany klub paryski i klub londyński i wypracowano pewne standardy, które były przedstawiane dyskusjami.
Znaczy, o klubie londyńskim, o klubie londyńskim nie mówię, bo to są banki, ale klub paryski no to są państwa, prawda?
Tak, to są państwa.
Więc one kierują się no niekoniecznie tylko rachunkiem ekonomicznym.
To wszystko prawda, to mianowicie to trochę jest, to oczywiście jest, jest to polityka, dlatego że warunki one mogą być łagodniejsze albo ostrzejsze i, i polityka decyduje o tym, jakie to są warunki.
Nie czuło się presji politycznej?
Nie, wprost przeciwnie, w przypadku utraty płynności mogą być podjęte dosyć radykalne działania, czasami przez wierzycieli w celu odzyskania majątku. I te działania one nie były podjęte. Jeśli takich działań nie podjęto, to oznacza to, że, że władza, władze tamtejszych państw nie chciały zaciskać pętli i, i zmuszać jakieś do bardzo radykalizować sytuację w Polsce.
Czyli chciały przycisnąć, ale nie zacisnąć, prawda?
Dokładnie.
A
Przynajmniej takie jest moje wyobrażenie o tym, co się wtedy działo.
Jak wróciłem z Moskwy, zgłosił się do mnie jeden z głównych ekonomistów Solidarności, profesor Trzeciakowski, który był moim w jakimś sensie podwładnym, bo on był dyrektorem Instytutu Koniunktury i Cen, ja, który ja nadzorowałem. I mówi mi, że ja mam uzgodnione z panem Glempem i z panem Wałęsą, że mam jechać do Stanów, bo on był takim jednym z głównych wtedy, że tak powiem, twórców w ogóle tego myślenia ekonomicznego Solidarności. I prosić ich o pomoc. Bo słyszeliśmy, że Rosjanie chcą wprowadzić jakieś ograniczenia i czy pan by mógł mi podać, o, o co chodzi w tej propozycji, <laughs> jak się to nazwał Rosji radzieckiej. Ja mówię, proszę bardzo, zacznijmy od ropy naftowej. Ile pan sobie wyobraża, pytam się, panie profesorze, że pan mógłby dostać nic za darmo, płatne, ze Stanów, dzięki Stanom Zjednoczonym tej ropy? No on mówi koło miliona ton. Ja mówię, no tak, ale nam my rocznie potrzebujemy trzynaście, a nawet gdybyśmy przyjęli pięć czy sześć, to w ogóle to niczego nie załatwia. No i dalej mniej więcej to samo było. Zachód Chociaż można powiedzieć, że napuszczał nas w tamtym czasie, osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, żebyśmy odpowiednio krnąbrnie, w cudzysłowie, kształtowali nasze stosunki <laughs> ze Związkiem Radzieckim. W zanadrzu miał tylko jedną pomoc. Różne deklaracje protestacyjne, <clears throat> ale i może jakieś, jakąś pomoc żywnościową.
Czy we wrześniu, kiedy Bajbakow to wszystko stawiał, to czy Rosjanie pańskiej opinii zdawali sobie sprawę, co to jest, co to za cios?
Ale oni, proszę pana, specjaliści Gosplanu to byli ludzie bardzo często antypatyczni z naszego punktu widzenia, ale to byli wyśmienici fachowcy. I oni lepiej znali niektóre dziedziny polskiej gospodarki niż nawet my w Komisji Planowania.
Ale jeżeli sobie zdawali sprawę, jaki to jest cios gospodarczy, to wiedzieli, że to jest też cios polityczny.
Moim zdaniem oni byli przekonani, że wsadzili nas, włożyli nas w sytuację bez wyjścia.
Chcieli zniszczyć gospodarkę bratniego kraju.
Oni nie chcieli zniszczyć naszej gospodarki, oni chcieli zniszczyć Solidarność. Zresztą Micewski, cytuję Bajbakowa, który w rozmowie z generałem wyraźnie powiedział, że mogą być wycofane te wszystkie restrykcje i wrócimy do normalnych rozmiarów obrotów, jeżeli zrobicie porządek wewnętrzny. Dawał do zrozumienia, że chodzi o wprowadzenie czegoś w rodzaju stanu wojennego.
Gdyby nie było stanu wojennego, to wówczas te restrykcje by weszły w życie.
Proszę pana, <laughs> jestem przekonany, że gdyby nie było stanu wojennego i gdyby Rosjanie nie wycofali tego swojego ultimatum czy zagrożenia, to my byśmy się wzięli za łeb, mówiąc formalnie wewnątrz, <clears throat> i nastąpiłaby właściwie egzystencjalna katastrofa polskiego społeczeństwa.
Kończy się rok osiemdziesiąty pierwszy. Pan jest w gabinecie i ma tak, z jednej strony ma pan informację, że Rosjanie o połowę obcinają.
W gabinecie byłem, bywałem rzadko.
Rzadko. Ale ma pan informację, że z jednej strony Rosjanie o połowę obcinają dostawy, z drugiej strony Zachód nie ma zamiaru no, ustępować w czymkolwiek, bo chce egzekwować należne odsetki, należne długi. Polska nie ma na to spłaty. Jak pan to, to wszystko, jak pan się czuł wówczas, jak pan to wszystko analizował?
No wie pan, mogę pan zadać pytanie, a jak pan by się czuł w takiej sytuacji? Nie spałem po nocach.
W osiemdziesiątym pierwszym roku czuł pan, że ta gospodarka się topi, polska gospodarka, wiedział pan o tym?
<laughs> Proszę pana, oczywiście, że, że wiedziałem, że czekają nas duże trudności, a potem jak usłyszałem to, ja to cały czas konsekwentnie nazywam ultimatum, to byłem przekonany już ze strachu moją rodzinę, że mówię otwarcie, już nie, nie tak bardzo mnie martwiło, cało, co będzie z całym społeczeństwem, tylko co będzie ze mną i z moją rodziną, bo to groziło rzeczywiście totalną katastrofą.